Witajcie w kolejnym odcinku z gry Gladiator Rzymski Survival. W tym odcinku kontynuujemy fabułę, czyli plan ucieczki 2 na 4. Załaduj owce do wozu, musimy. Ja to już zrobiłem, możemy tutaj załadować. Umieść. Cóż, to powinno wystarczyć na podróż do Ilirii, dla ciebie i dla twojego ojca. Powiedz, nie boisz się, że cię zabiją za bunt wobec Rzymu? Nie. Pohańbilibyśmy, wróg zapchnął nas na brzeg rzeki, ale walczyliśmy z nimi barbarzyńskimi jak ranne lwy. Po konsusu. Skorpion tymczasem wsiadł do łodzi i uciekł jak tchórz. Słyszałem, że schronił się w Grecji wśród Helenów i uzyskał protekcję króla Miriadiesa. Żaden ziemski król nie chroni go jednak przed naszą zemstą. Prowadzę do ciebie ojca. Znajdź ojca Brutusa. Dobra, szukamy go. Plan ucieczki, dobra, lecimy. Strzałka nam pokazuje, gdzie jest ojciec. Tutaj będzie. Dziękuję, synu, pomóż mi wstać. Przesłał mnie twój syn, Aulus. Chce opuścić Illyrię i zabrać cię ze sobą. Mój syn, on żyje? Słyszałem, że zabili go barbarzyńcy. Przybyłem tu do świątyni służyć ofiarę za mojego syna, ale ci zdrajcy z Legionu Kwiriniusza obrócili ją w gruzy. Twój syn żyje i chce się zemścić na Cyprianie. Zabiorę cię do twojego ojca. Obiecuję, że buduję tę świątynię. Wróć do Brutusa, plan ucieczki. 4 na 4 mamy, dobra. Zrobimy parę tych zadań fabularnych, bo ja dalej nie mogę iść. Trochę już posiadłości zbudowałem rzeczy. Budynków chyba mam na czwartym levelu posiadłość. Dobrze pamiętam. Dobra, idziemy tutaj. Wszystko gotowe, możesz ruszyć do Ilirii. Ja też jestem gotów. Stawiam bramę otwartą, nie służą już Kwiryniuszowi. Dalej pójdziemy z ojcem własną drogą, który prowadzi nas do zemsty. Niech ci sprzyja Furiana, bogini zemsty, bywaj, Aulusie. Dotrzyj do obozu żołnierzy. Dobra, wejście na prosto mamy, 1 na 1. Stać w imieniu Senatu i narodu rzymskiego. Ścigam żołnierzy byłego Probiusza Cypriusza, zdradzili republikę i porwali wielu uczciwych obywateli. To wróg, którego kazano mi pojmać. Konsul Gaiusz Mariusz wysłał mnie na moją jednostkę, abyśmy zaprowadzili porządki w Juliuszu. Rezel i zwiadowcy by ustalili, gdzie są ci dezerterzy, ale jeszcze nie mam żadnych wieści. Znajdź ich, to porozmawiajmy. Mamy tak, zwiadowca Mariusza, odszukaj zwiadowców i ich meldunki. Dobra, mamy 1 na 8, ale musimy 3 meldunki znaleźć. Dobra, idźmy tutaj. Zbieramy to. Przysłał mnie Elget Mariusz. Wszystko w porządku? Oni tu są. Będziesz do obozu własnych nosiła? Chyba tak. Jeden meldunek już mamy, odszukaj zwiadowcy.
I tutaj jakieś zadanie mamy. Weź wszystko, weź wszystko, dobra, lecimy. Mamy 17 poziom. Musimy następny meldunek znaleźć. Jeśli nie spytają, meldunek znajdziesz w ruinach. Dobra, lecimy. Tam jest meldunek, ale dla nas za wysoko i słyszę, że ktoś nadchodzi. Trzeba ich zabić wszystkich. To jest ciekawe, że jest fajna fabuła tutaj. Czy budujemy tarcicy? Dobra, drabina zbudować. Lecimy do bazy. Mamy te. Na spokojnie. Czy mam zadanie Rzymianie w Tarpatach? Widzi tutaj posiadłość Twarkiusza. Poziom 4. Mamy tarcicę. Tu. Musimy trochę zrobić. Jakaś cisza. Tu mamy evencik chyba jakiś. Wieści o mężnym wojowniku jego patronie dotarły już na północ. Kim jesteś? Kapitaniusz Roliusz, do usług. Przybyłem z prośbą o pomoc. Nasza osada zaatakowali barbarzyńcy. Nie możemy sobie z nimi poradzić. Mamy tutaj takie. Rzymianie w Tarpatach. Uda się na północ. Koniec za 6 dni, 24 godziny, 23. Ale my na razie to zrobimy. Później może nagram kolejny odcinek z tego. Zobaczę. Trzeba się przygotować tam, żeby wszystkich zabić. Barbarzyńców. Zbuduj drabinę. Mam czas, dobra. Do 20 minut gdzieś dobijemy. Zobaczymy, ile nam się uda w tym czasie zrobić zadań fabularnych. Kupiec czeka. Ciekawe, co on tam ma. Udaj się na północ. Nie. Jeszcze jeden meldunek. Musimy znaleźć. Ciekawe. To pułapka. Ciekawe. Wcześniej tego nie było, jak dobrze pamiętam.
Trzeba to rozwalić, żeby oni wyszli. Dziękuję za pomoc. Natychmiast złóż meldunek Mariusowi. Mamy zwiadowcę Mariusa. Wilk. Skóra. Zanieść meldunki Mariusowi, dobra. I to robimy na spokojnie. Zwiadowcy meldują, że grupa zdrajców zajęła Perusję. Zgromadzili jeńców i zamierzają ich sprzedać w niewolę barbarzyńcom. Niewiarygodne. Muszę jeszcze wysłuchać meldunku rannego zwiadowcy, ale na razie jest zbyt słaby. Masz to. Ciny receptura. Pomoże na ból. Dziękuję. Zwiadowcy Eliusza. Użyj cierpiącą zwiadowcy, dobra. Musimy to zrobić. Środek przeciwbólowy. Jest potrzebny kwiat. I woda. Wodę to będziemy musieli chyba znaleźć. W bazie zrobić. Te wilki atakują, a tamte nie atakowały tak. Robimy tutaj wodę. Tutaj można zrobić. I robimy. Środek przeciwbólowy, tak się czyta. Dobra. Idziemy do niego. Trzeba sobie pomagać. My uratujemy go, a my dostaniemy jakieś expa za to. Wszystko. Mamy 2 minuty, dobra. Złagodź ból. Musimy poczekać. Jaki mamy czas? Tutaj mamy to. Tu nie zjemy, musimy czekać. Dobra. Trochę tu wytnę drzew. Lub pójdę na górę, zobaczę. Co na górze jest ciekawego. Aby odblokować, wykonaj zadanie. Mamy skrzyneczkę. Kiedyś musimy zadanie zrobić.
Mhm. To już jest z powrotem ta droga. Tak. Dobra, my poczekamy. Czy może minuta została? Bo zejdziemy do tego handlarza tutaj, zobaczymy, co on tam ma. Kupiec czeka. 45 sekund, dobra, idziemy. 75 monet, jedna miksturka. Tak średnio się opłaca. Lepiej co mamy zrobić. Moim zdaniem. Trochę tych miksturek tutaj mam. Tam schowanych w magazynie. Bo oglądaliście poprzedni odcinek, co? Ma 12 minut. Dlatego wszystkiego nie skończymy na tym odcineczku. Może odcinek będzie bardzo długi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bierzemy. Zwiadowca już czuje się lepiej. Powiedział coś istotnego. Owszem, zdrajcy planują atak dziś po zmroku. Potrzebujemy więcej ludzi i zasobów, żeby umocnić nasz obóz, nim nadejdzie atak. Bez obaw, pomogę wam się przygotować do bitwy. Wyposaż zwiadowcę w łuki i strzały. Czego potrzebujemy? A, musimy zrobić. Sami chyba. Pas skóry i tarcica. Trzeba do bazy wrócić. Dobra, my tak pójdziemy. To za pakiet? A. Klątwa Watana. Legenda głosi, że kiedyś w tej krainie spadły z nieba gwiazdy. Dziś można tu zdobyć pewien niezwykły metal. Może ci pokażę ci naszą osadę lub raczej to, co z niej zostało. Dobra, my to później zrobimy. Na razie się skupiamy na tym, co tutaj mamy. Musimy tutaj na most wejść. Ja to zrobię, pokażę wam, jak to się robi. My się wracamy tu. Pas skóry i tarcica, dobra. Skórę to my mamy. Tu jest jakaś nowa misja, czy co? Sprawdzimy. Oczom nie wierzę. Udało ci się tylko ocalić Juliusza, Tuliusza i pozostałych, ale zacząć obudować posiadłość. Geniusz Foliusz. Jak uciekłeś, geniuszu? Przeżywałem wielu szybkością i odpornością. Dzięki będę na królami. W przeciwnym razie mistrz Welusz nie powierzył mi zadania poboru czynszu. Na marginesie. Widzę, że będę ci zajmowali mój dom. Możesz mi go odbudować? Jasne, pomogę. Mamy tak. Buduj dom Tuliusza. Możemy to zrobić.
Tu posprzątamy. Tu jest jego dom, dobra. My to zrobimy. Zrobimy teraz, jak mamy kamienie. Chyba mamy kamienie, dobrze pamiętam. Tam zbierałem. Tu mamy kamienie. Tu zbuduję. Jego dom. To twój dom, nowy dom, jak ci się podoba? Chyba sam Wulkan dał ci rąk młot. Nikt nie potrafił odbudować posiadłości tak jak ty. Ja natomiast wrócę do pracy, pobiorę denaty od tutejszych ludzi. Zajrzyj do mnie od czasu do czasu. Potem im piękniejsza posiadłość, tym szczęśliwsze jest mieszkańcy, im więcej zapłacą ci tutaj. Mamy dobrobyt. Poziom dobrobytu wpływa na wysokość przychodu od poborcy podatku. Aby zdobyć punkty dobrobytu, buduj elementy dekoracyjne. Chodu. Dochód 50 monet, dostępnego poziomu 10. Budujemy takie wieżyczki. Ławka też nam daje dobrobyt, widzicie. Tutaj co będzie? Tu jest ten, a dobra, spoko. Tu widzicie. Tutaj są. To jest dobrobyt. Budujemy cyprys albo fontannę. I nam dodaje te punkt dobrobytu. Bo teraz mamy zbuduj łuk. Łuk i strzały, dobra. I tam mamy jeszcze coś zbudować. My to zrobimy, a następny odcinek będzie kontynuacja albo może tutaj zaczniemy, zobaczymy. No spokojnie. Jeszcze mamy kupę czasu, dobra, jeszcze 10 minut, może będziemy nagrywać. Zobaczymy. Co to jest? Szaleniec jakiś wyskoczył nam. Co my zabraliśmy? Kły jakieś. Ciekawe. Interesujące, dobra. Lecimy tu. Budujemy łuk. I nie tylko. Tarcicy nam brakuje, chyba. Zaraz się zobaczę. Łuk i strzały. A. Wracamy do bazy. Buduję tę tarcicę, bo my przecież zbudowaliśmy budynek dla tego gościa. Co u nas to pieniądze pobiera.
Musimy do niego podejść, żeby odebrać pieniądze. 50 monet zawsze coś na 4 godziny czekania. Dobra, my idziemy łuk zrobić te strzały. Może coś jeszcze zobaczymy. To się przyjrzymy może tym wykrzyknikom. Czy trzeba kogoś uratować, czy coś innego? Ciekawe. Teraz chyba będzie git. Czas budować te strzały. Łuk. Teraz strzały. Pióro. Ptasie pióro. Można go użyć do wyrobu strzał lub kieł. Ostry kieł, dobra. Nie wiem, gdzie to znaleźć. Chyba tego wcześniej nie było. Mamy pióro. Dobra, pójdziemy do tego gościa. Co tu jest? Stać, ten las należy do cesarza, no ale wyglądasz na kogoś, komu przydałby się kontakt z naturą. Umówmy się tak, za parę denarów co jakiś czas przymknę na oko na twoje wizyty w celach turystycznych. Zniszcz barykady, musisz jakoś się przedostać. Do znalezienia. Mhm, ciekawe. Dobra, my to zniszczymy. Szukamy piórów i kieł. Oczywiście, dobra, tu jest. Pomocy, błagam, pomocy. Nikt ci nie pomoże. Naprawdę, ja mu pomogę. Będzie chyba niewolnik nasz. Uważaj, panie, w tych czasach drogi nie są bezpieczne. Nie chciałem opuszczać domu. Uciekłem przed robusiami i szabrownikami. Rozumiem, możesz mieć zatrzymać sposobości mojego patrona. Niech ci Juliusz sprzyja. Z radością dam się ugościć. Fajnie, cieszę się. Pióro kły jeszcze mamy. Tutaj będzie kieł. Pióro. Trzeba tam iść. Że nam zostało 3 pióra i 5 kłów. Tu jeszcze coś jest. Szukamy, szukamy. I następny. Patroluje.
Wejść na górę. Bo będą dwa. Pióra i kły zostaną. Tutaj jest jedno. Pióro. Trzeba tam szukać. Teraz kły nam zostały. Oczywiście. Mamy czas? 23 minuty. Czas z tej strony iść. Tutaj. To jest jedno. Szkoda, że trzeba szukać, a nie można kupić od kogoś. Jeszcze trzy. Chyba wszystko, no. Stwórz. 2 na 2. Strzała. Wyposaż zwiadowców. Łuki i strzały, dobra, lecimy. Mamy mało żołnierzy, więc wykorzystajmy ukształtowanie terenu, by zyskać przewagę. Powinniśmy ustawić łuczników na umocnieniach, by poprawić ich celność. Żołnierze w tarapatach 2 na 8. Dobra, my to później zrobimy. Zbuduj zachodnią wieżę. Życzę materiałów, czy mało? Dobra, to będzie w kolejnym odcinku albo za dwa odcinki. Jak odcinek się podobał, zostaw łapkę w górę, suba, komentarz i do zobaczenia niebawem. Cześć!